Hej majsterkowicze! Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją piły, która może zmienić Wasze podejście do cięcia drewna. Mowa tu o nowości GEKO, czyli dwa modele piły ukosowej z posuwem. Nie ukrywam, że na początku byłem trochę sceptyczny, ale gdy tylko ją przetestowałem, wiedziałem, że ta piła ma potencjał. Ale nie dajcie się zwieść masywnym wizerunkiem. To narzędzie jest równie precyzyjne, jak i mocne. Pierwsze wrażenie, gdy włączasz tą maszynę, to poczujesz jej moc. W ofercie, jak widzicie, są dwa modele piły o średnicy tarcz 210 i 255 mm, wypełnione w zależności od modelu mocą 1700 oraz 2000 W. Ukośnice mają wszystko, czego potrzebujesz, by poradzić sobie z najtrudniejszymi zadaniami. Piła radzi sobie świetnie z drewnem, sklejką, panelami i materiałami drewnopodobnymi, przecinając je z precyzją, o którą trudno przy innych narzędziach do cięcia. Obrotowa podstawa pozwala na cięcia skośne oraz płynne dostosowanie kąta w zakresie minus 45, 0 i 45 stopni, co sprawia, że każde cięcie jest dokładne i powtarzalne. Ukośnica posiada również regulację kąta nachylenia tarczy tnącej w zakresie od 0 do 45 stopni. Jakby tego było mało, wyposażone są w laser wyznaczający linię cięcia oraz obszar roboczy doświetlany diodami LED. Dzięki temu nawet najmniejsze detale są widoczne, co również ma wpływ na precyzję cięcia. Posuw to tutaj kluczowe słowo. W zasadzie cały game changer w ukośnicach. Funkcja ta sprawia, że praca staje się płynna i wygodna, a przede wszystkim znacząco zwiększa dopuszczalne wielkości cięć materiału. Posuw działa bardzo precyzyjnie, to tak jakby maszyna wiedziała, co robisz i pomagała Ci w tym. Niezależnie od modelu, piły posiadają posuw płynnego cięcia o długości 340 mm. Dodatkowo ogranicznik głębokości cięcia oraz rozsuwany blat roboczy sprawiają, że nasza ukośnica zapewnia pełną kontrolę i bezpieczeństwo podczas pracy. W zależności od modelu mamy różne specyfikacje sprzętowe. Przyjrzyjmy się parametrom mniejszego modelu, czyli tego o mocy 1700 W. Maksymalna głębokość cięcia pod kątem 90 stopni wynosi 65 mm. Natomiast nastawienie tarczy pod kątem 45 stopni pozwala wykonać cięcie o głębokości 38 mm. W wersji 2 kW maksymalna głębokość cięcia pod kątem 90 stopni wynosi 90 mm. Natomiast ustawienie tarczy pod kątem 45 stopni pozwala wykonać cięcie o głębokości 45 mm. W obu wersjach piły posuw jest taki sam i wynosi 340 mm przy ustawieniu pozycji 0 stopni. Ustawienie podstawy w pozycji kąta 45 stopni pozwala wykonać cięcie o długości 240 mm.
Modele te posiadają zacisk umożliwiający pewne przytrzymanie ciętego materiału, a także funkcję odpyłu. Co ciekawe, w mniejszej wersji w zestawie z ukośnicą znajdują się dwie tarcze tnące o średnicy 210 mm wyposażone w 24 oraz 60 zębów. Natomiast w większej wersji piły znajdziecie aż trzy tarcze tnące o średnicy 255 mm wyposażone w 24, 60 oraz 100 zębów tnących z węglika spiekanego. Jeśli chodzi o montaż urządzenia, to zapomnij o skomplikowanych instrukcjach. Wystarczy kilka kroków i piła jest gotowa do pracy. Nawet jeśli nie jesteś doświadczonym majsterkowiczem, z łatwością poradzisz sobie z tą ukośnicą. Podsumowując, jeśli szukasz narzędzia, które zmieni Twoje podejście do przecinania drewna, ukośnica z posuwem o mocy do wyboru 1700 lub 2000 W i tarczą tnącą do wyboru o średnicy 210 mm lub 250 mm jest właśnie tym, czego potrzebujesz. To kombinacja mocy, precyzji i łatwości obsługi, która sprawi, że zakochasz się w majsterkowaniu na nowo. Nie zapomnijcie o subskrybowaniu kanału, a my widzimy się w kolejnych filmach.